Hej, ostatnia podstawowa komenda do mnie. Chodź, Nelcia, chodź. No chodź. Siad. Otóż to. Żeby komendę do mnie zacząć już, musicie mieć opanowaną komendę zostań. Otóż zostań. Klikacie? Dobrze, do mnie. Siad. Klikacie, dajecie. Jeszcze raz. Tu nakierowujecie go na to samo miejsce. Siad. Zostań. Okej, do mnie. Siad. Ym, klikamy, dajemy. Po prostu musicie zostawić psa w tym miejscu. Siad. W tej pozycji. Następnie odchodzicie do mnie, pokazujecie na kolana, wołacie go, jeśli przyjdzie, pokazujecie znowu siad. Jeśli usiądzie, możecie kliknąć, dać mu smakołyk i dobrze. On musi zakodować komendę właśnie do mnie. To chyba wszystko. Więc do zobaczenia dalej w dalszym odcinku.